To już czwarte regaty o Puchar Prezydenta Miasta Chorzowa. E, również w tym roku wszystko dopisało, zarówno pogoda, wiatr, to chyba najważniejsze w tych regatach, aby właśnie był wiatr. Wszystkie załogi kończyły wszystkie biegi, także nie było jakichś, powiedzmy, wywrotek. Pamiętamy w latach poprzednich były różne sytuacje. Myślę, że w tym roku również frekwencja dopisała, było ponad piętnaście jachtów na wodzie, to już jest też taki znak, że regaty stają się coraz bardziej popularniejsze i cieszą się zainteresowaniem, uznaniem wśród załóg, nie tylko oczywiście z jeziora Pławniowic, ale również z innych jezior, z innych klubów, którzy do nas tutaj przyjeżdżają i chętnie w tych regatach uczestniczą.
Rywalizacja bardzo zacięta. Po wczorajszym dniu słyszeliśmy różne tarcia, protesty, coś komuś nie grało. No to jest, no to jest sport, no, to wywołuje emocje, to jest adrenalina i, i to było widać na, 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 na wodzie, że faktycznie ostro walczą, ostro.
Mieliśmy oczywiście dwie klasy, klasa turystyczna, klasa standard. Jak to zwykle bywa, muszą być zwycięzcy, przegrani, ale myślę, że tutaj nikt nie jest tym przegranym, bo najważniejsze jest to, żeby się dobrze bawić, żeby aktywnie wypoczywać. Jedni lubią chodzić, pospacerować po górach, inni pływać. Myślę, że to jest ta grupa, która pasjonuje się żeglarstwem i, i fajnie spędziła tutaj czas.
Czwarte regaty zakończyły się na starcie troszkę mniej załóg niż zazwyczaj, ale osiemnaście załóg w sumie w klasie Omega było. Szczęśliwie udało się przeprowadzić wszystkie wyścigi, pogoda dopisała, także myślę, że udane.
Sam startowałem i muszę powiedzieć, że w tym roku bardzo się trzeba było namęczyć, i żeby dopiąć do tego pierwszego miejsca jak najszybciej.
Czy na wodzie nie jest, nie jest zawsze łatwo, ale czasami są, ten, czasami są trudne chwile, ale trzeba, ten, trzeba być przygotowany na wszystko oraz trzeba patrzeć, żeby się nigdzie nie pogubić, żeby się nigdzie nie poplątać.
Zaczęło się dość nieciekawie, bo w pierwszym biegu wczorajszego dnia złapaliśmy worek foliowy na ster, no i jakby nie płynęliśmy. No później już było tylko coraz lepiej, zajmowaliśmy miejsca o, powiedzmy od piątego wzwyż, <laughs> nawet się prawie omsknęliśmy o miejsce pierwsze wczoraj, ale niestety Chorzów był ciutkę lepszy i zabrał to miejsce, zostaliśmy na drugim. No a dzisiaj walka już była w ogóle dość ciekawa, bo pływaliśmy bardzo mocno w, w czołówce i dzisiaj te warunki wiatrowe były różne, no, łącznie z tym, że prowadząc wyścig naprawdę już bardzo blisko przed metą, przed ostatnią boją nam wiatr po prostu gdzieś się zgubił. No i panowie, którzy płynęli za nami, i Chorzów, i A W F Katowice nas dogonili. No i w, w efekcie nas tak naprawdę A W F przegonił, zajęliśmy drugie miejsce.
Organizacja była świetna, wszystko było dopięte na ostatni guzik, tak samo jak na wodzie, jak i na lądzie. Wiatr dopisał, pogoda też. Było wczoraj troszeczkę zimniej niż dzisiaj, ale warunki były idealne do ścigania się.
Rafał ma potencjał, młody chłopak ambitny. No dzisiaj staraliśmy się mu troszeczkę pomieszać szyki, udało się, ale w ogólnej klasyfikacji no niestety wyprzedzili nas jednym punktem.
Konkurencja była dosyć wyrównana, poziom był bardzo równy, chociaż w ostatnim wyścigu było ciężko, ale daliśmy radę i, i udało się wygrać ostatni wyścig.
Organizator jak zwykle sprawił się, warunki wietrzne dopisały, załogi również, atrakcji, emocji było co niemiara.
Załoga się dobrze spisała, gorzej ze sternikiem, tak. Musimy go jeszcze trochę poćwiczyć. Niby mówi, że sterniczką, tak. Mówi, że my musimy mieć treningi, ale to treningi musimy mieć wszyscy. No i jeszcze trzeba poćwiczyć trochę i będzie w przyszłym roku lepiej.
No, muszę powiedzieć, że bałem się tutaj przyjechać. Bałem się tutaj przyjechać, no bo jednak, jednak yy, zgromadziła się tutaj jakby śmietanka, jakby te najlepsze załogi właśnie ze Śląska i z okolic, także yy, miałem troszeczkę pietra, że tak powiem, ale, ale się udało. No.
Nasza załoga chorzowska na naszym jachcie robi coraz większe postępy. W zeszłym roku się jeszcze uczyli, mamy nowego, młodego sternika Rafała i w tym roku widać ewidentne już poprawa jak gdyby w tej jego, jego umiejętnościach, ponieważ jest wicemistrzem Śląska, a w dzisiejszej, właśnie w tych regatach o prezydenta zajął pierwsze miejsce w klasie standard.
Dużo nagród rozdanych dzięki Urzędowi Miasta, dzięki Miejskiemu Ośrodkowi Rekreacji i Sportu, no i sponsorom, tak, którzy gotówką nas wsparli i dzięki czemu załogi, myślę, wyjechały stąd zadowolone.
Nie mamy jeziora, co prawda, ale mamy fajną załogę, mamy wielu miłośników żeglarstwa w naszym mieście, przecież mieszka tutaj chociażby na tym ośrodku, wielu z nich funkcjonuje od lat i, i pływa. Także myślę, że jest to fajny sposób na promocję właśnie naszego miasta, a ta promocja właśnie, jak, jak już pani powiedziała, jest, odbywa się na różnych akwenach w całej Polsce właśnie, bo ta łódka przecież jeździ od regat do regat i, i tam nasze miasto jest widoczne, może w sposób nietypowy, ale bardzo atrakcyjny i fajny.